Cześć, siemanko mordeczki, z tej strony oczywiście ja, Max, i jak mogliście zauważyć po tytule, zrobimy sobie największą bazę na arence. Jeszcze mała przerwa w tym momencie, gdyż zapomniałem dodać ważnej rzeczy, a jaką jest to, że ten film był inspirowany na filmie Wojana, do którego znajdziecie link w opisie, w sensie do materiału Wojana. Tak, ogólnie spróbujmy sobie zrobić, znaczy spróbuję sobie zrobić takie coś, że będzie tutaj na dwie kratki do góry i myślę, że dwie warstwy obsydianu na łóżko, bo to też zapomniałem dodać, bo to będzie wszystko zaobsydianowane. Język mi się myli, sorki. No, to było tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić subika. My dalej przechodzimy do odcineczka. Okej, my już jesteśmy sobie na środeczku. Było cięcie, bo budowałem się, to tam i tak by nic nie było z walki czy coś. Dobra, my sobie już wbijamy na środeczek. To musi być tak szybko, wiecie, żeby zdobyć jak najwięcej emeraldów i zacząć jak na... Ale to i tak nic nam nie przeszkadza, żeby zniszczyć łóżko żółtemu i zrobić bazę. To też w sumie możemy zrobić bazę i tak. I tak ją zrobimy, nie poddajemy się, nie poddajemy się. Tylko po prostu w sumie obudujemy sobie tylko tak jakby łóżko, jakbyśmy je mieli. To budujemy sobie tak, żeby mylić ludzi na serwerze. Będą mieli mindfucka i będą zdenerwowani, bo chcieli nam łóżko zniszczyć, a tu jednak coś nie pykło. Zielony ma tym zabudowane łóżko. No, jak się to nazywało? Wełną, no, wełną. Najwyżej jak ta ręka będzie szybsza, no to nie dodam tego do odcinka, tylko zrobię jeszcze raz na nowo. 4 diaksy. Ach, żółty, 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 żółty. Coś ciebie wyrośnie. I co, ładnie to tak raszować. Uderzyliśmy go pierwszego, więc myślę, że wygramy. No nic, w pierwszej <laughs> arence nam się nie udało, ale zniszczyliśmy łóżko żółtemu. No, to by było najważniejsze. My dalej przechodzimy do arenki następnej. Dobra, ja się znowu odrodziłem, przynajmniej mamy złoto. Złoto mamy w skrzynce, mieliśmy. Więc co by sobie tutaj kupić? Kupmy sobie to. O tak, takie coś, to takie na szybko będzie. I lecimy znowu na środek. Drugi raz pod rząd to jest niemożliwe! Z góry was przepraszam, że wam przerywam oglądanie, ale no niestety ucięło mi się troszkę za dużo i tak było dwa razy, że tam spadłem w przepaść, dwa razy pod rząd. No ale po prostu to zauważyłem już na koniec montażu, bo właśnie się dogrywam na koniec, więc wybaczcie mi, proszę.
Niemożliwe, ja jestem jednak niefartem. Drugi raz pod rząd z tego samego miejsca, no to jest trochę nie fair, no. Kupmy sobie jeszcze raz mieczyk i mielibyśmy już łuk. Powiem wam, łuk byśmy mieli, gdybym nie spadł te kilka razy. Dobra, ale ja boję się, że to będzie w ogóle znowu szybka ręka. Bo nic nie zrobiliśmy jeszcze. Dobra. Szybko, tak się obudujmy, szybko. Na szybko, wszystko na szybko. Czy czerwony ma obudowane łóżko? Niestety ma. Poszedł raszować, więc niech sobie tam raszuje. My pierwsze co zrobimy, to kupmy sobie obsydian. Chyba że zielony ma diaksowy kilof, co nie jest wyprzeczalne. Znaczy wyprzeczalne, tego nie zaprzeczam, że ma diaksowy kilof. Co jest też najprawdopodobniej, że ma owy diaksowy kilof. Ale raczej myślę, że diaksowego kilo... O, jak pięknie, jak pięknie, podwójne, poczwórne nawet są. No to myślę, że na całą obsydian będzie nas stać. Na całe budowanie łóżka. Chyba że nam znowu zniszczą. Tego ja bym nie chciał. O, i 8, 8, 8, 8, nice. Dobra, myślę, że nie ma co kusić losu. Ja sobie pójdę te diaksy wziąć, sprosferować na obsydian i my w sumie widzimy się w... O nie! Tutaj nam się niedobry czerwony podbudował. No to musimy, przepraszam was bardzo, nie kupimy, chociaż w sumie nie wiecie co, to będzie niebezpieczne, jak tak szybko będę podmieniał, to kupimy sobie mieczyk.
Niestety muszę go kupić, gdyż jak widzicie, tutaj nam się podbudowali, to szybko tutaj i kupmy sobie zbrojkę, tak? I jeszcze musimy sobie kupić żelazną zbrojkę, nie diaksową, przepraszam was. Czyli tutaj będziemy farmili. Tylko żeby nas <clears throat> przepraszam, nie zielony, tylko czerwony nas, żeby nie przyuważył, że tu jesteśmy. Nie, nie ulepszenia, tylko tutaj chodźmy sobie do sklepu. O, ty gnoju. Nie! Nie widziałem go! O nie, zniszczy nam łóżko. O nie, o nie, o nie, o nie. Ty gnoju, idź stąd. Nice, zniszczyliśmy go. Czy on nam coś zrobił z tym? Nie, nie zrobił nam. Dobra, to chociaż tyle. Szybko za to, o nie. O nie. Nie, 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 nie będzie tak. Wiecie co? Nie stać jeszcze na diaksowy jeden mieczyk. Dlatego sobie szybko wejdźmy, kupmy. Ten odłóżmy i kupmy sobie wciul refów. O nie, ale się przestraszyłem, ale się przestraszyłem o nasze łóżko. Ale w sumie my się widzimy na chacie u czerwonego i jak nam zniszczy łóżko, to się zdenerwuje. To jest ryzykowne, co teraz zrobiliśmy. To było, o nie, to było ryzykowne, ale widać, że czerwony chyba jest jeszcze większym bambikiem niż ja. Słyszałem wybuch, chyba w naszej bazie. Szybko wchodź tu. Ale to nieważne, to już nieważne, nie zdążymy. Gdzie to się wchodzi tutaj? No ej, gdzie to się wchodzi? Czy to był różowy? Czy to był... Tak, to był... A to jak czerwoni są wyeliminowani, to my pójdźmy sobie do różowego. Albo nie, wiecie co? Trzeba go stąd wziąć. Wiecie co, ja nie będę mu łóżka niszczył, bo jeszcze nawet nie zaczęliśmy bazy, ale nie wiem, czy to jest możliwe. Ewentualnie inaczej. Na przykład próbujemy zrobić największą bazę. Nie wiem, jak to będzie, szczerze mówiąc. Czy nam się w ogóle uda zrobić to. Dobra. Ale nice, bo mamy bardzo dobry mieczyk. I w sumie dobrze, że ten różowy zniszczył niebieskiego, zmiótł go. Czy jest? A jest, nice. Dobrze, że <laughs> wyeliminowali łuzio temu zielonemu. Mnie to cieszy bardzo, bardzo. Widzę, że się nikt nie podbudował do tych szmaragdzików, więc myślę, że no jakby nie patrząc, zrobimy sobie jednak tą bazę, tylko musimy szybko zbierać.
And on and on we'll go.
My już jesteśmy sobie w bazie. Kupmy sobie szybko maksymalną zbrojkę. Mamy tego. Dobra. I jak widzicie, mamy 14 szmaragdzików, więc szybko sobie kupmy najwięcej, ile mamy obsydianku. Aż mi teraz z tym osiągnięciem, co go zdobyliśmy sobie, przyszedł nowy fajny pomysł. Jakbyście nie wiedzieli jaki, albo byście się domyśleli, to możecie napisać oczywiście w komentarzu. Szybko kupmy sobie to. Brakło. I w sumie tylko to na razie będzie nam potrzebne. Tak, cyk, bryk. I myślę, że na 100% starczy nam na całe łóżko. No właśnie tak jak mówiłem. I będą osoby trudniej miały, żeby nas po prostu zniszczyć, to co mnie już bardzo cieszy. Tutaj myślę, że sobie tak podbudujemy. No właśnie teraz tylko trzeba to wziąć, zabudować, żeby ludzie nagle nie zaczęli
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
szmaragdów. No i w sumie my dalej będziemy się widzieli po przerwie.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Nie! Naprawdę, ale głupi jestem. No trudno, mówi się trudno. Pułapka została zaaplikowana. Czy ten gościu myśli, że... Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź tu, mordko. No proszę, niszcz mnie, niszcz mnie, dobra. I czy on naprawdę myśli, że ja nie wiem, ale może mieć właśnie tak jak mówiłem, diaksowy kill off. Do widzenia! Pa, pa! Żegnam pana. <laughs> XD. Pa, pa!
Idź, gościu, stąd. O ty gnojku. Ładnie to tak kolegów niszczyć. Upadłem. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Niepotrzebnie, wiecie co, niepotrzebnie do niego schodziłem. Gdyż teraz chyba nam rozwala łóżko. Co mnie nie za bardzo cieszy. Ale... O nie, dobra. Wiecie co? Nie ma co czasu tracić. Ja sobie spadnę do pustki. Mam nadzieję tylko, że on nie zniszczy obsydianu. Że on nie zdoła zniszczyć obsydianu. Bo jak zdoła zniszczyć obsydian, to się zdenerwuje. Idź stąd. Idź stąd. Jejku. No nie, ale nawet nie wiem, po co on to zrobił, skoro... Zapomniałem. Ajajajajajajajaj. Czy ja mam tak, właśnie mogę ulepszyć mieczyk, co mnie bardzo cieszy, ale jeszcze bardziej będzie mnie cieszyło to. Dobra, z tego co widzę, to już po nim, bo nie ma wody. <laughs> Co mnie bardzo cieszy, że nie masz wody, kolego. A wiecie co, ja mu chyba pomogę umrzeć. Tylko wezmę mieczyk. Nie, wiecie co? On tam. <laughs> Dobra, <laughs> wyeliminowana została drużyna. Co mnie bardzo, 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 bardzo cieszy. Powiem wam. Nawet nie wiecie jak. Bo teraz już nam nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zbudować największy fort. Ale będę miał montowanie, ale co się nie robi, ale co się robi dla moich widzów kochanych, co się nie robi, czy... Dobra, nieważne, głupi jestem. Kurde, bo wiecie co? Ja mógłbym się do niego w sumie zbudować. Ale co on robi? Nie możesz tak. <laughs> XD. Wiecie co? Największy forcik mamy zbudowany już chyba. Ale nie z obsydianu, nie z obsydianu. Dobra, to ja szybko lecę zrobić screena do miniaturki. I sorka, że ten, nie, że nie z obsydianu, no ale niestety teraz próbujemy się zabawić Nad tym, żebyśmy takiego wielkiego pałaca zbudowali. O, pałac, właśnie pałac możemy zbudować i nie z obsydianu niestety. Dobra, bo ja chcę już kończyć tą arenkę, to taki pałac sobie zbudujmy, walnijmy sobie. Myślę, że dotąd. I obudujmy sobie łóżko. Dobra, jak obuduję w sumie, to będę się z wami żegnał. Albo witał po krótkiej przerwie obudowywania łóżka i pokażę wam końcowy efekt. I mordki kochane moje, ja już was witam po krótkiej przerwie, którą jest taka baza, to fajna. No i dalej sobie budujemy. Tutaj różowy nam chciał wejść na chatę, ale mu nie pykło, co mnie bardzo cieszy, ale będzie mnie też smuciło to, jak zginiemy, to bo nie będziemy się mieli jak wydostać. A nie, będziemy mieli jednak się jak wydostać, bo przecież na górę możemy drabinkami wejść. Jeszcze tutaj jakbyśmy wodę, albo no wiem, w sumie jeszcze wodę możemy rozlać. I dalej się widzimy po <laughs> krótkiej przerwie. Tutaj nam różowy sobie idzie. Wiecie co, ja się nie przejmuję, tylko ja się przejmuję bardziej tym, że ja nie mam budulca, a on może nam coś zrobić, bo kupił TNT, a ja nie zrobiłem.
Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Okej!
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
<laughs> Nie mam pytań. Nie mam pytań naprawdę, co tu się stało, nie. Dobra, wiecie co, ja daję replaya i będziecie to mieli w zwolnionym tempie, bo to XD, co tu się stało.
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Oto tak wygląda nasza baza od środka. Tutaj nam się pewnie coś uzbierało. O tak, yeah. Kupmy sobie za to budulec. O taki. Taki albo taki. Dobra, weźmy sobie, kupmy już taki. 3 staki nam w sumie już powinno starczyć. Także różowym się nie przejmuję na razie. Gdyż może, znaczy w sumie nie zniszczy nam. Ja to dokończę i będę robił miniaturkę, znaczy screena do miniaturki. Z góry też was przepraszam na koniec materiału, no ale wiecie, za ten dźwięk klawiatury, ale niedługo ją zmieniam i będzie cichsza.
Uwaga. Dobra, różowy, co ty robisz? Co ty robisz, różowy, bo nie zrobię screena do miniaturki. Różowy, ty mnie nie denerwuj, chodź tu, chodź tu. No żeż kurde i upieraj się, kurde, walcz z takimi, co ci bazę niszczą. Chodź tu, no. No debilu. Przepraszam. No chodź tu. Kupił sobie jedno TNT i myśli, że jest fajny. Ja pierdzielę. Aaaa! Człowieku! A nie no, no ja się tak bawić nie będę. Oczywiście. Na pewno nie boję się o to, że nam zniszczy łóżko, co jest praktycznie możliwe, ale to za długo by nam zajęło, żebyśmy tego nie obronili. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No i widzicie, <laughs> sam sobie zniszczyłem bazę. No ale to nieważne. Wygrałem. Dobra, nie zrobiłem screena do miniaturki, ale to nieważne. Z nagrania sobie wezmę. No, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia. Cześć i czołem!